Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć kartę na miesiąc listopad dla urodzonych w znaku ryb. Energia miesiąca. Dziewiątka mieczy. Uczucia, miłość, związki partnerskie zawieszone i sprawy zawodowo-finansowe, kochankowie. Będziesz się bardzo czymś przejmować. Bardzo, bardzo, bardzo. Zupełnie bez sensu. Może i coś złego tam się i stanie na początku. Może jakiś problem się pojawi. Ale ty, drogie ryby, wy będziecie tak nakręcać siebie spiralą strachu, że możecie mieć problem ze spaniem, płakanie, ból, w ogóle jakieś choroby psychosomatyczne. Będziecie żyć tym lękiem, będziecie tworzyć sobie spektakle i przedstawienia różne złych, samą pesymizm okropny. Po czym okaże się, że te sprawy albo się te wasze wyobrażenia, lęki i paniki w ogóle się nie wydarzą, albo, znaczy przyczyna tych lęków i te wasze obrazy, albo jeżeli to w małym stopniu, powiem tak, pod koniec miesiąca obejrzycie się za siebie i powiecie, po co to było tak przeżywać, jak to się nie spełniło, jak to się okazało innym niż w rzeczywistości. Może być jakiś problem, tak jak powiedziałam na początku, natomiast nie nakręcajcie się tą spiralą strachu i lęku. I nie twórzcie filmów i scenariuszy pesymistycznych. Jeśli chodzi o związki, to zawieszony mówi o tym, że jeżeli jesteście w stałych związkach, to możecie postanowić na rozstanie na jakiś czas. Może być tak, że jeżeli jesteście w relacji na przykład na odległość, to albo internetowej, albo takiej, wiecie, bądźcie przygotowani, że druga strona się odetnie, zamilknie, nie będzie się kontaktować. I nie dlatego, że to wy jesteście winni, tylko po prostu jego kaprys taki będzie. Może być tak, że będziecie się przyglądać swojemu partnerowi, ewentualnemu, przyszłemu, z każdej strony. Będziecie analizować i poznawać go w różnych sytuacjach. Jeśli chodzi o osoby, które są singlami, to w zawieszonym nie ma tu jakichś wielkich uczuć. I tak jak mówię, jeżeli nawet się ktoś pojawi w waszym życiu, wy będziecie bardzo analitycznie podejdziecie do tej znajomości, przyglądając się mu, zanim otworzycie serce To naprawdę dogłębna analiza tej relacji, jakiej relacji? Tej osoby. Tej osoby. Także dla części z Was Wasze relacje się zatrzymają. Dla części z Was może być, że druga strona przestanie się odzywać. A dla części z Was, jeżeli ktoś wejdzie w Wasze życie, to jest to przyglądanie mu się, zanim naprawdę wejdziecie w tą relację lub będziecie chcieli ją kontynuować czy rozszerzać. Bardzo długa analiza i przyglądanie się w różnych sytuacjach danej osobie. Jeśli za to chodzi o sprawy zawodowe, to... I dlatego, przepraszam, jeszcze wrócę tu na chwilę. Jeżeli się stanie tak, że druga strona przestanie się do Was odzywać, odbierać telefony, odpowiadać na maile, odpowiadać na SMS-y, po prostu zniknie, w Was może narastać lęk i frustracja. Co zrobiłam źle, co zrobiłem źle, dlaczego? A może mu, jej się coś stało? Wiecie, będziecie sami się nakręcać spiralą nieprawdopodobnych rozwiązań sytuacji, a się okaże, że po prostu druga osoba zrobiła to po to, żeby zobaczyć, czy Wam na nim zależy, na niej zależy. Wiecie, no. Dobra, sprawy zawodowe. Kochankowie. Kochankowie mówią o tym, że staniecie przed możliwością dokonania wyboru. Będą dwie opcje, albo wśród dwóch prac będziecie wybierać, albo będziecie wybierać, czy zostawić tą pracę i iść do nowej, albo na przykład, czy w ogóle szukać pracy i czy szukać pracy w sensie takiej, że pracujecie i szukać dodatkowej pracy albo innej pracy. Tu są dokonania dwóch wyborów. Co robić z zawodowego punktu widzenia, którą opcję wybrać dla siebie, najlepszą. I tą decyzję, jaką podejmiecie, to, co postanowicie, co wybierzecie, będzie dla Was najlepsze. Także czy awansować, czy znaczy starać się o awans, czy jednak zostać tu na przykład. Tylko że tu są już dwie wersje, już dwie możliwości, dwie opcje do wyboru i dokonywania wyboru, dokonanie wyboru i dalej działania według, to znaczy wiecie, możecie pójść, a możecie zostać. To nie jest tak, że tu są zmiany. Tu wcale nie muszą być zmiany. Nie musi być zmian, tylko wystarczy, że wy będziecie się zastanawiać albo będziecie wybierać, czy właśnie ruszyć, czy zostać tu, gdzie się jest. Czyli nie dokonywać zmian. Albo coś zmienić w swoim życiu, albo nie. Wszystkiego dobrego.